Pełen luzik. Dobra. To tak, sobie od razu przejdziemy do leżenia. I teraz tak, powolutku. Jak się trzymamy? Jest spoko. Jest dużo lepiej w tej chwili. Teraz tak, może ja powiem w ogóle, co tutaj się działo. Zawodnik z wielopoziomową dyskopatią, mocno uprawiający sport, tutaj piłkę nożną. Bardzo fajne, silne mięśnie, które go trzymały do tej pory. Troszeczkę w okresie rozwojowym były jakieś tam dynamiczniejsze treningi. No i ewidentnie teraz się to wszystko problematycznie z tym kręgosłupem odezwało. Do tego stopnia, że miał przerwę jak długo?
Miesiąc.
Miesiąc przerwy i taki był dość ciągły ból. Zaczęliśmy, wprowadziliśmy taki protokół jakby stabilizacji i odciążania. Następnie e, zrobiliśmy troszeczkę mocniejsze ćwiczenia e, takiego głębokiego, takiego core stability i tutaj właśnie dokładnie już pokażemy ten kolejny etap, dalszy etap, w którym takie ćwiczenia dajemy, zadajemy i to też może być dla Was jako dla trenerów czy fizjoterapeutów, żeby później pokazać, jak takiego zawodnika wyprowadzić. Tak też naturalnie, normalnie, tak jak zawsze sobie ładnie ćwiczymy, czyli wchodzimy do tak zwanego deadbuga z małą dźwignią, krótką, czyli ugięte kolana, świetnie, i ramionka. I pracujemy dokładnie tak, jak żeśmy sobie to wcześniej założyli, czyli najpierw pracują nogi. Wcześniej byłoby to praktycznie nierealne do wykonania, a już jesteśmy na tym etapie, że tutaj sobie spokojnie możemy to ładnie wykonać. Super. Ekstra. I jak możesz, Asia, nawet podejdźmy sobie bliżej. Zobaczmy, jak fajnie pracuje tutaj mięsień brzucha. Jest delikatne drżenie, czy nawet z tej strony. Tak, i to zaraz za jakiś czas zobaczycie, że to drżenie będzie znikało. Świetnie. Tak, i o to drżenie chodzi. Jeżeli te mięśnie tutaj będą trzymały równo stabilnie, to znaczy, że ten efekt będzie na lata wypracowany, więc tak sobie powolutku ten. Wcześniej to latało strasznie, a wręcz tak bolało, że nie było to do wykonania. Świetnie. I teraz zróbmy naprzemiennie, czyli prawa ręka, lewa noga i powoli z dopięciem. O, świetnie, przytrzymanie, super. I zmiana. Super. Dobrze. I zatrzymanie, chwilę odpoczynku. Świetnie. Jak się czujesz?
Dobrze, dobrze.
Jest wszystko fajnie, ładnie. Delikatnie bioderka pracują, góra, dół, ręce wzdłuż tułowia i sobie polecimy, sprawdzimy. Hmm. Świetnie. I nic nie boli. Ekstra. Teraz zróbmy sobie nasz test, który robimy zawsze, czyli podnieś się i sprawdźmy, czy mniej więcej jest tutaj. Mieliśmy taką pozycję bólową, szczególnie ostatnio, którą można było wybadać poprzez takie mocne wypchnięcie bioder do przodu. Czy coś się dzieje? Wszystko jest ekstra. To co? Zapraszam tutaj na kolejny etap.
Fajnie. Taki duży dysk sensoryczny. Świetnie. I delikatnie wciskamy raz naprzemiennie lewą, raz prawą nogę. Na początku się trzymaliśmy, w ogóle wcześniej też nie było o tym mowy, ale już jesteśmy na szczęście na tym etapie, że robi to Szczepan zupełnie bez problemu, bez bólu. Jak widać. Świetnie. I teraz spróbujemy albo ręce niżej, albo w ogóle bez rąk. Tak. Świetnie. Napinamy brzuszek. I zauważcie też te elementy drżenia, tak? Doprowadzamy jakby do tego drżenia, czyli wykonujemy bardzo wolno te ćwiczenia, bo wtedy wiemy, że jest to ćwiczenie efektywne, działa i głęboko go stabilizuje. Tam pracują mięśnie głębokie, co jest jakby tutaj kluczowe. Świetnie. I teraz zatrzymamy się, równiutko nogi ustawiamy i łapiemy stabilizację, napinamy mięśnie brzucha, lekko uginamy kolana i popracujemy delikatnie w rotacji do boku, tak? Czekaj, jeszcze sekundkę, łapki tu. Napi- tak, trzymam w ten sposób, tak jest. Napinam mięśnie brzucha. Tak, obserwujemy. Jak już mamy opanowane w miarę drżenie, to w tym momencie możemy wykonywać delikatne ruchy na boki. Nie za szybko. Fajnie. I teraz Twoim zadaniem będzie wykonywanie tak tego ćwiczenia, żeby nogi praktycznie nie pracowały. Pracuje tylko góra tułowia, a nogi nie latają z lewej na prawą. Świetnie. I teraz jak możemy sobie z tego kąta pokazać, tutaj też zobaczycie coś pięknego, jak kolce biodrowe, na ile prawa i lewa kończyna są już wyrównane, czy one się obniżają. Tu już u Szczepana jest ekstra. Jakbyśmy pokazali wcześniej materiał, jak to było tutaj, to naprawdę latał strasznie. Tu już ma pełną kontrolę, jakby te ćwiczenia widać, że przynoszą yy, dużą różnicę. Wiadomo, prawa noga jest jego dominującą, więc troszeczkę mocniej jest dociśnięta, to też widać, ale staramy się to zniwelować i też poprawiamy zawodnika, tak żeby skutecznie cały czas obciążał równo obie kończyny. Świetnie, ok, schodzimy i teraz przejdziemy się na bieżnię. Mamy taką specjalną bieżnię naturalną akurat do oddania takiego naturalnego ruchu biegowego. Spróbujemy to pokazać. Jeszcze tutaj zapalimy światełko. E, tak, normalny bieg, taki w miarę wolny, nie przyspieszamy. Tak, i ustawienie sylwetka pięknie. Dobrze, on akurat ma parę zadań takich fajnych biegowych. Jest ok? Świetnie. I teraz możemy pokazać lekki element speedu. Ramiona napędzamy, stopy przechodzą. Super. Łopatki fajnie. I czuj z ramion. Tak, nie przekraczamy maksa. To jeszcze niedawno było nierealne, teraz już jest naprawdę ładnie. Zawodnik ani nie stuka, ani nie wali, jest pełna amortyzacja. Rewelka, zwalniamy.
Takie lekkie trzydzieści sekund, super. I teraz można się chwycić to, co robimy zawsze, czyli z takim lekkim wyciągiem, tak żeby troszeczkę rozluźnić cały kręgosłup. On tu w osi ładnie pracuje. No i tym protokołem możecie też pracować ze swoimi podopiecznymi. A jak widzicie, efekty są dość szybkie i ładne. Ekstra. Możemy zblokować. Normalnie robimy około takich trzech cykli dokładnie tego ćwiczenia, czyli najpierw spokojny chód, w zależności od tego, jak zawodnik się czuje, później bieg i ewentualnie na końcu ten element rozciągający. Pokażemy jeszcze element trakcji na naszym, śmiało, naszym zaadaptowanym przyrządzie. I teraz tak, łopatki leciutko ściągamy i pracujemy. Szczepan już dokładnie wie, co robić. Może Asia jeszcze z tej strony sobie spróbujemy złapać. E, tak, żeby było widać, że on tutaj się totalnie rozluźnia, tak żeby z jednej strony całą kończyną wykonać taką spokojną, naturalną trakcję, takie rozluźnienie i wyciągnięcie całej tej kończyny w dół z rozciągnięciem kręgosłupa bardzo ładnie. Świetnie i zmiana strony. Nie za szybko. Świetnie. Najpierw robimy na lewą, na prawą stronę parę razy, tak żeby zobaczyć w ogóle, na ile nam kręgosłup pozwala. Nie ma bólu, jest wszystko w porządku. Świetnie, czyli też idziemy według tego zestawu. I teraz dajmy dwie nogi sobie na raz i zobaczmy, jak to wygląda. Jest ok? Jest ok. Szczepan wszystko wie dokładnie, jak to tu wygląda. I dokładamy głowę. Trochę Wam przyspieszymy, żeby tego materiału nie przedłużać, ale on wszystko wykonuje kilka razy na jedną, drugą stronę. Później powolutku przechodzimy do kolejnego etapu. Ja myślę, że to jest taki etap już końcówki przed jakby wyjściem do ćwiczeń dynamicznych, funkcjonalnych. Później przechodzimy do już ćwiczeń specjalistycznych z piłką. No i zawodnik wraca na boisko, e, podtrzymując jakby też te treningi bardziej już stabilizacyjne, mniej rehabilitacyjne. To tyle w tym materiale. Elegancko poszło i lecimy dalej z kolejnym zestawikiem. Teraz tak, e, przejdziemy sobie do takiego prostego, fajnego ćwiczenia diagnostycznego z pozycji deski, planka. Już taki film jest, jak ustawić pozycję i tak dalej u nas na kanale, na pewno znajdziecie sobie. Jak już opracujecie tego planka i czujecie, że on jest dobry, to powinniście e, zrobić takie ćwiczenie sobie, śmiało. Zrobimy sobie taką pozycję niską, czyli tutaj ładnie z przedramionami. Obniżamy sobie delikatnie bioderko, leciutko, napinamy mięsień brzucha i zobaczcie, to jest piękna, płaska powierzchnia, czyli nasz odcinek zlordozowany jest leciutko wyrównany, wypłaszczony, tak żeby był taki fajny kąt. I teraz zobaczcie, możemy sobie już u takiego zawodnika, który już jest nieźle wyćwiczony, wyrehabilitowany, położyć sobie jakieś obciążenie. I teraz takie obciążenie dla Was, jako sportowców, będzie świetnym jakby takim motywatorem do tego, żeby tutaj głęboko pracować. I zobaczcie, jak Wy się coś poruszacie, to czujecie, bo on uciska, czy on spada, czy on zjeżdża. Spróbuj skrzywić delikatnie, jakbyście zrobili, tak? I on będziecie od razu czuli, że on chce spadać. I teraz dobrze, zejdziemy sobie, żeby chwilę odpoczął, bo to już jest któraś seria. Elegancko. Może być tak, że jesteście w domu i ćwiczycie sobie tego planka jakiś czas, to oczywiście wtedy wchodzi niezawodny papier toaletowy, tak żeby nie było, że, że nie ma jakiegoś przyrządu do sprawdzenia. I znowu przechodzicie sobie na planka I tutaj osoby, które nie mają jakby wsparcia, to mogą spróbować sobie gdzieś to tutaj ręką podłożyć, a jeżeli nie, to najlepiej jakaś osoba, która asystuje. I teraz też będziecie czuli, trzymając ten papier toaletowy, czy on się w ogóle trzyma. I teraz zatrzymaj. Świetnie. I czujesz ten papier, jak on się przesuwa? I właśnie na tym polega zabawa. I teraz Wy wiecie, czy wasz jakby plank jest stabilny. Jeżeli nie, to on zaraz będzie Wam zlatywał, spadał. Tak samo można sobie go położyć na boku. Teraz będzie jeszcze trudniej. Świetnie. I teraz obniż troszeczkę kolec biodrowy i zobaczcie, co się dzieje. Od razu widać. I teraz podwyż. I jedziemy, tak? Jeszcze do góry ładnie. Hop. I teraz zatrzymaj go. Świetnie. I trzymamy zatrzymany na wyrównanym. Tak? Jeszcze obniż, obniż, obniż i trzymamy. I zobaczcie, on już jest bardzo zmęczony, bo to już jest któraś seria z rzędu i jest drżenie. Jeszcze chwilę wytrzymasz. Rewelka, on dokładnie czuje, jak jest mocno. Pięknie. I delikatnie możemy schodzić. Świetnie. Zawodnik już jest jakby po e, mocnym zestawie, więc już jest troszeczkę zajechany, a można powiedzieć, że wyszliśmy z problemu bólowego, tak więc już jest naprawdę bardzo ładnie. Podoba mi się to. I zobaczcie, któraś tam seria i tak dochodzimy do drżenia. Ja uważam, że maksymalnie możemy to drżenie trzymać dziesięć piętnaście sekund, nie więcej i wtedy jest jakby najlepszy efekt. Fajnie. Jeżeli macie siłę, możecie sobie spróbować jeszcze z większym obciążeniem. Są e, prawdziwi zawodnicy, co tam sobie nakładają bardzo dużo i trzydzieści widziałem kilo i dwadzieścia i w ogóle, ale raczej bym tego nie zalecał. Spróbujcie sobie ewentualnie zrobić coś jeszcze bardziej niestabilnego. Damy radę? Spróbujemy z taką piłeczką, taką medyczną, ona w środku jest z piaskiem. Mhm. Ale ona jest bardzo mocno chwiejna. A to już jest dla zawodników naprawdę na najwyższym poziomie, bo tutaj czujesz, Szczepan, nie? I teraz zatrzymaj, żeby nie spadła. Tak maksymalnie musisz walczyć, żeby ona nie zlatywała. Tak. Zobaczcie, czy to się uda. Jeszcze do góry może troszeczkę bioderko. Masz to. Zaufajcie mi, że ona jest na każdy ruch wyczulona. Ona zaraz spadnie. Czujesz, jak się porusza? I to jest jeszcze czucie głębokie, taka propriocepcja. Ekstra. Brawo. Nieźle, co? Świetnie. Ale tu już widzę dużo ładniej, więc zobaczcie, tych odmian i możliwości jest bardzo dużo. Dlatego zachęcamy do takiego trenowania, próbowania. Podnoście sobie poziom i działamy dalej. Świetnie. Do zobaczenia. Są nad, nadmiernie przeciążone, bo one są cały czas w takiej stałej pracy. Nie ma tu dla nich chwili odpoczynku. Z tego przodopochylenia zrobimy tyłopochylenie miednicy, żeby lekko ją spłaszczyć i teraz ściągniemy łopatki. Fajnie. I chodzi o to, żebyście Wy potrafili sami sobie takie delikatne przy użyciu lustra poprawki nanieść.